Cześć w kolejnym vlogu i w tym vlogu mam Was Back to School i dzisiaj pokażę Wam trzy patenty, pomysły na zeszyt. Mam tu takie trzy zeszyty w tak zwanych kolorach, kolorkach. I piękne, patrzcie na to. Takie ładne. Takie piękne kolorki z Oxforda. No po prostu cudo kolory. I do tych pomysłów będą potrzebny ołówek, będzie nam potrzebny, jakieś zakreślacze i coś do zamalowania, ale to ewentualnie <laughs> także co? Jak wiecie, uczę się hiszpańskiego i przechodzimy do pomysłów. Oglądajcie dalej. Że Was cześć. Dobra. Idziemy robić. Pierwszym pomysłem robimy pomysły ołówkiem. I pierwszy pomysł będzie w takim zeszycie pomarańczowym. I pierwszy pomysł na zeszyt jest właśnie narysowanie jakiejś postaci, jaką po prostu lubicie postać, czyli na przykład powiedzmy sobie jakąś tu, rysujemy jakąś taką głowę, uszy, może być taka podwójna linia, albo taka pojedyncza.
I teraz tak, będziemy łączyć te linie. Hop. No tu postawię sobie na takie bardziej na człowiecze. Czyli o, tu jakieś ręce, prawda? No to nie jest zbyt to takie super, ale może super. I patrzcie na to. Mamy człowieka narysowanego. Możecie sobie go zamalować. Czyli jakąś kredkę, czy tam pisaka. Tutaj taką kredkę. Mam tu taką kredkę. Możemy zamalować jakoś tak, jak tam chcecie. A tu się postaram bardziej o linię. To nie jest pierwsza strona, to są pomysły na okładki. Bardziej to są pomysły na okładki na zeszyt, a nie na pierwszą stronę. Także możecie to sobie zamalować tam jakoś. Następna kredka możecie zamalować tu. A tylko pokazuję, że możecie zamalować i I po prostu piszemy tutaj nazwę przedmiotu, czyli mamy człowieka, no to może być to na przykład język polski, coś w tym stylu. O. I tu jeszcze napiszemy język polski, czy to postać literacka, cokolwiek. Piszemy ten język polski. I możemy ten napis sobie podkreślić. Mam takie zakreślacze z marki Big Light. Ja mam takie z Carrefoura. I możemy sobie to podkreślić jakąś taką linią, czy jakimś czymś takim. Możecie sobie poprawić też te litery. I to jest dla szkoły 1-3, czyli podstawówka. I to wygląda pomysł. Dobra, i to mamy to dla klas 1-3, czyli ten pomysł do szkoły podstawowej, czyli do klas 1-3. Dobra, lecimy dalej. I dalej mamy 4-8, czyli szkoła podstawowa w dalszym ciągu. I będziemy rysować. I będziemy taki pomysł rysować. Co tu nam interesuje? I tu możemy narysować na przykład Na przykładzie możemy narysować. Tam był język polski, to tu możemy zrobić do matematyki. Więc możemy sobie wypisać jakieś liczby. Tak. No jakiekolwiek liczby piszemy. Przejmujemy się tam tymi dźwiękami, po prostu tutaj się skupiamy. Tak, działamy. No, możemy napisać sobie jakąś liczbę, to wpisujemy sobie dowolne ładne liczby piszemy. Więc takie liczby. I teraz możemy te liczby tam, te liczby możemy sobie ładnie tutaj zrobić. Możemy zrobić to różnymi kolorami. To był pomarańczowy, teraz zielony. I piszemy sobie napis matematyka.
I również możemy sobie poprawić dowolnym kolorem, jakimś fajnym. Poprawimy te literki. I również możecie zrobić sobie jakieś tło, możecie zamalować. Czerwona kredka. I tu wszystko możecie sobie zamalować, jak tam chcecie. Ponieważ w 4, 8 się mają procenty, możecie sobie te liczby wypisać. I tak wygląda zeszyt do matematyki 4-8, czyli szkoły podstawowej. A jeśli chodzi o procenty, to możecie również niektórych napisać sobie te procenty. To tam nie tylko procenty, to tam macie tam ułamki napisać, czyli jedna druga na przykład, <laughs> to w tym stylu. No tak wygląda. Dobra, no i już ostatni pomysł na zeszyt, czyli do liceum. I będzie to pomysł, był polski, była matematyka, teraz będzie na angielski. I na angielskie liceum, no, że tak mi się kojarzy, że to flaga. Więc a w szkole angielskiej jest bardziej brytyjski. Więc narysujemy sobie taką flagę właśnie Wielkiej Brytanii. Więc sobie rysujemy taką flagę. Staramy się tutaj ładnie narysować.
Jakieś takie coś. I możecie zamalować to, no też możecie zamalować, czy tak podzielić tą flagę. I możecie zamalować tą flagę. Bierzemy taką kredkę, cokolwiek i możecie sobie zamalować. No tu pokazuję, że możecie zamalować. O. Jak wyjedziecie, to możecie to sobie wymazać, poprawić. Takie coś. I możecie sobie jakieś, no, co tam ma Wielka Brytania? Jakieś gwiazdki, nie? Jakieś gwiazdki. Takie większe robię, nie wiem czemu. <laughs> No i możemy podpisać, że to jest język angielski. Tutaj piszemy. Możecie sobie to podkreślić. Wezmę to zielonym.
I tak wygląda. Już wam pokazuję. Chcę też poprawić te literki. Tak wygląda do liceum pomysł do angielskiego. Jeśli Wam się spodobały pomysły, to łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie w komentarzach pytania możecie zadawać. Widzimy się we wtorek. Cześć!